Witam wszystkich, z tej strony Maciek Makabra. W tym krótkim poradniku pokażę Wam, jak uzyskać efekt dużej rozpiętości tonalnej, czyli HDR na zdjęciach. Rozpiętość tonalna to najprościej mówiąc różnica pomiędzy najjaśniejszym a najciemniejszym punktem zdjęcia. Ja do fotografowania używam przeważnie drona DJI Mavic Air 2 oraz do postprodukcji aplikacji Adobe Lightroom bądź Adobe Photoshop. Częściej jest to Lightroom. Dlatego posłużę się tym dronem i tym oprogramowaniem, aby Wam to pokazać. Zapraszam do oglądania. Hej! Oczywiście zanim pojedziemy robić zdjęcia naszym dronem, trzeba sobie sprawdzić sprzęt. Sprawdzić przede wszystkim, czy mamy naładowane baterie i w kontrolerze, i w dronie, czy mamy kartę SD włożoną do drona. To jest bardzo ważne, bo zdarzało mi się gdzieś wybrać bez karty. Dodatkowo najlepiej zaplanować sobie podróż tak, jeżeli ma to być fotografia krajobrazu, żeby być na miejscu tak zwanej złotej godzinie, czyli złota godzina jest to czas, godzinę po wschodzie i godzinę przed zachodem słońca. Wtedy mamy najlepsze światło do fotografowania jakichś gór, polan, łąk, jezior. W zależności od tego, co chcecie fotografować, musicie się zastanowić, o jakiej porze dnia chcecie tam być. Następnie udajemy się na miejsce i przystępujemy do pracy. Gdy już jesteśmy na miejscu i chcemy latać, dobrym zwyczajem i też obowiązkiem jest zgłoszenie lotu, zrobienie tak zwanego check-ina w aplikacji Drone Radar. Przed startem warto sobie zawsze skalibrować kompas oczywiście, sprawdzić mocowania śmigiełek, czy są dobrze włożone. Ja jeszcze zawsze sprawdzam, jak tam wyglądają ogniwa w baterii, żeby nie mieć żadnych przygód. No i gdy jesteśmy gotowi, startujemy. No i bardzo ważna rzecz, czekamy, aż dron złapie nam odpowiednią ilość satelit GPS i ustawiamy sobie wysokość punktu powrotu RTH na taką, żeby była wyższa niż wysokość najwyższej przeszkody, jaka jest w naszej okolicy. Chodzi o to, że jak dron straci zasięg, bądź coś się wydarzy, żeby wracając do nas nie uderzył po prostu w nic.
The home point has been updated, please check it on the map.
Żeby przyleciał sobie ładnie nad przeszkodami, zawisł nad nami, wtedy sobie bezpiecznie wyląduje.
Take off. The home point has been updated, please check it on the map.
Jak widzicie, używam tak zwanej linii siatki, tak zwanych linii siatki. Jest to ważne, wynika to z zasady złotego podziału. Tak w skrócie, bo sobie te informacje gdzieś możecie w Google'ach znaleźć, ja nie będę wnikał tutaj w wszystkie tajniki fotografii. Miejsca, gdzie przecinają się te linie, to są tak zwane mocne punkty zdjęcia, czyli takie punkty, które podświadomie oglądając zdjęcie w tych proporcjach 4:3, Podświadomie, jak coś jest umieszczone w tych punktach przecięcia się linii, to jest tak zwany mocny punkt zdjęcia, czyli zwracamy na niego większą uwagę. Jak widzicie, fotografuję używając zapisu do JPG i RAW. Tutaj w tym miejscu opcja Grid Lines, włączamy sobie siatkę, ja używam tej środkowej właśnie, czyli do zasady złotego podziału. Balans bieli mam ustawiony na auto. O, jeszcze warto sobie sformatować kartę pamięci, jeżeli oczywiście macie już wszystko z tej karty zgrane do komputera. I gdy jesteśmy gotowi, możemy szukać naszych kadrów. Ja, żeby uzyskać efekt HDR, używam tak zwanej opcji AEB. AEB, czyli mój angielski nie jest dobry, Auto Exposure Bracketing. To jest dron wykonuje 5 zdjęć, każdy z inną ekspozycją, czyli jest inaczej naświetlone. Robi zdjęcie od najciemniejszego do najjaśniejszego i my potem te 5 zdjęć łączymy sobie w jedno zdjęcie w aplikacji i dzięki temu uzyskujemy dużą rozpiętość tonalną. Bo jak zobaczycie, gdybyśmy robili tylko jedno zdjęcie i ja, mając ekspozycję w trybie auto, ustawię sobie większość zdjęcia na ziemi, to mam ładnie doświetloną ziemię. A jak przyjadę sobie na niebo, ten dół mi się zrobi ciemny, a niebo będzie jasne. Mając wybrany tryb AEB, już mniej więcej tutaj nam się ta ekspozycja nie zmienia, bo jakby dron wie, że będziemy robić te zdjęcia w HDR, czyli mamy dużą rozpiętość tonalną tej ekspozycji. No i odpowiednio ustawiamy sobie kadry. Uczono mnie, że fotografując jakieś tak zwane landschafty, jak się tu u nas na Śląsku mówi, czyli landscape'y, fotografię krajobrazową, nie wolno dzielić zdjęcia na pół linią horyzontu. Czyli horyzont nie może nam przechodzić przez środek zdjęcia. Możemy mieć więcej dołu, więcej góry, ale nigdy po połowie. Zależy jeszcze, jakie chcemy zrobić zdjęcia, ale w 99% przypadków raczej trzeba unikać dzielenia zdjęcia w połowie horyzontem. No i jak już wykonamy zdjęcia, przejdźmy sobie do edycji. Więc przejdźmy sobie teraz do edycji zdjęć. Jak widzicie, są tutaj już zgrane zdjęcia z drona. Tak jak mówiłem wcześniej, wszystkie mam zapisane i w RAWach, i w JPEGach. Do obróbki wykorzystuję tylko i wyłącznie RAWy, a JPEGi są mi potrzebne po to, jak chcę coś surowego na gotowo szybko gdzieś wrzucić na Facebooka, bądź wysłać komuś i tak dalej. Mam w dronie dużą kartę pamięci, więc mogę sobie na to pozwolić, żeby zapisywać w RAWach i JPEGach i w ogóle zalecam wszystkim używanie RAWów, bo w RAWach jest zawarte dużo więcej informacji. Jak zobaczycie, rozmiar RAWa to jest 23,4 MB.
Rozmiar JPEGa już po kompresji 4,14 MB. Więc jak chcemy coś wyciągnąć z cieni, cokolwiek robić z naszym zdjęciem, to dużo więcej informacji mamy zapisane w RAWie i daje nam dużo, dużo większe pole manewru. A więc dobra, importujemy sobie to do Lightrooma. Zaznaczymy All Photos. Jak widzicie, Lightroom jest już na tyle ogarnięty. Sobie tylko filmy oznaczę, bo mi tutaj też filmy jakieś chcę zrzucić, jakie tam wykonałem. No on już tylko pod uwagę bierze te pliki DNG. No i importujemy. Dobra, to już mamy zaimportowane zdjęcia. Przechodzimy do wypluwania naszych HDR-ów. Tak jak wcześniej wspomniałem, fotografowałem w opcji, w dronie miałem ustawione aeb5, ten Auto Exposure Bracketing, czyli dron wykonywał mi każde zdjęcie jako 5 zdjęć. Każde z inną jasnością, jak widzicie. Każde zdjęcie ma inną ekspozycję. Więc pogrupujmy sobie. Teraz stwórzmy tak zwane stosy. Zaznaczam pierwsze zdjęcie z 5, wciskam lewy Shift, zaznaczam ostatnie z 5, klikam prawym, wybieram opcję Stacking, Group into Stacks, czyli grupuj w stos. I tak sobie zrobimy 3 stosiki, załóżmy. I teraz pokażę Wam, jak zrobić z tego HDR-a. Klikamy prawym na nasz stos, wybieramy opcję Photo Merge HDR. On nam te zdjęcia połączy. Auto Align to jest jakby, że on automatycznie dopasowuje nam te zdjęcia do siebie względem przesunięcia, gdyby nam troszkę się pokrzywiły. Auto Settings, on tu sam wprowadzi parametry, jakby autokorektę wykona, to mam odznaczone, bo sam chcę wprowadzać te poprawki. Deghosting, tego używamy, gdyby się okazało, że bardzo wiało albo mamy jakieś poruszenia między zdjęciami. Wtedy byłaby taka opcja, że tutaj na przykład zamiast tego jednego komina byłyby 3 obok siebie, bądź nawet 5, bo dron by się nam o tyle przesunął. Więc zaznaczając tą opcję, on jest nam w stanie jakby z tych 5 zdjęć jakby wybrać taki punkt wypadkowy i usunąć te jakby 4 pozostałe kominy. No i gdy mamy już takie opcje wybrane, dajemy merge i on teraz wykona HDR-a.
Pojawił się tutaj nasz HDR. No i jak chcecie zrobić tak więcej zdjęć i nie klikać w każde z osobna, możemy sobie zaznaczyć więcej tych wcześniej zrobionych stosów. Dać Photo Merge, HDR i on, zapamiętując ustawienia, jakie wybraliśmy na poprzednim HDR-ze, wykona nam już z automatu teraz dwa HDR-y. Nie musimy tego za każdym razem robić z osobna dla każdego stosu, tylko możemy po zgrupowaniu wszystkich zdjęć w stosy wykonać te HDR-y, że tak powiem, hurtem. Dobra, jeszcze się tworzy ostatni HDR. Dobra, i przechodzimy do trybu Develop, czyli edycji. Mamy tutaj wybrane. To już jest praktycznie 90% roboty. Jak widzicie, mamy dosyć fajnie doświetlony dół, nieprześwietlone niebo. I teraz możemy się pobawić. Zobaczmy sobie balans bieli na automatyczny. Z reguły potem się to sprowadza do ustawienia sobie balansu bieli. Można też użyć pipety, na przykład w takim miejscu. A mi się bardziej podobało te chłodne miejsce. Suwakiem Highlights usuwamy wszelkie takie najjaśniejsze punkty, znaczy regulujemy ich jasność. Sobie tutaj trochę zjadę tymi highlightsami. Chcemy troszkę jeszcze rozjaśnić dół. Więc podniosę sobie Shadows. Możemy użyć takiego filtra jak gradient. Sobie jeszcze te niebo bardziej ściemnić. Tu regulujemy stopień zaciemnienia. Zrobimy takie mroczne zdjęcie. Tu jest coś takiego jak usuwanie zamglenia tego. W tym przypadku tego zdjęcia nie będziemy używać. To jest przejrzystość. Możemy ją odrobinkę, ale dosłownie odrobinkę podnieść. Tekstury, aby się nam więcej detali tu pojawiło. Jako że jest to robione z rawów, dron nam tego automatycznie nie wyostrzył, to przed zapisanym finalnego zdjęcia podniesiemy sobie trochę ostrość i redukcję szumów damy na 7. No i tak to mniej więcej wygląda. Wykonałem akurat takie jakieś nieciekawe zdjęcia, bo z powodu, jak widzicie, tych chmur nie chciałem nigdzie dalej jechać z dronem, więc fotografowałem ze swojego podwórka. Generalnie chodziło o to, żeby Wam pokazać, jak wykorzystać funkcję w dronie aeb5 Auto Exposure Bracketing do tworzenia takich zdjęć z efektem HDR. Zapraszam do kolejnych poradników. Pozdrawiam. Na razie, trzymajcie się, hej.